Small and smart, a secret weapon. Simply drag and drop them in 1 second. The project design is always fresh. A parametric objects here.
W niniejszym tutorialu chciałbym pokazać Państwu, w jaki sposób można wymodelować tego typu ścięty narożnik, który często występuje w historycznych budynkach, tak aby nie tylko uzyskać dobry efekt w modelu 3D, ale również na rzucie. Zaczynam od prostych ścian, które w oknie 3D wyglądają w ten sposób. I w pierwszej kolejności wstawię otwór, którym się posłużę do wymodelowania takiego ścięcia. Wstawię domyślny otwór. Ten otwór domyślnie jest ustawiony w taki sposób, wymiary ma 30 na 30 i pierwsza rzecz, którą zrobię, to zmienię wielkość tego otworu, tak żeby sięgał do samej podstawy ściany. Następnie na rzucie ustawię ten otwór w taki sposób, aby wycinał nam tutaj narożnik. A zatem narzędzie otwór pozwala na to, aby obracać taki otwór, a zatem obrócę go pod kątem 45 stopni i przesunę w odpowiednie miejsce, na przykład tak. Gdy otworzę okno 3D, zauważą Państwo, że o ile otwór jest wstawiony, to wnęka została wypełniona materiałem budowlanym, a to z tego względu, że otwór ten oddziałuje tylko na tę ścianę, natomiast przestrzeń przez niego stworzona została wypełniona ścianą przyległą. Aby temu zaradzić, wystarczy dodać element. Polecenie w palecie podręcznej nazywa się powiąż kolejny element z otworem. Wybieram tą ścianę. Już widzą Państwo, że jest nieźle, ale teraz korzystając z możliwości edytowania wieloboku otworu, wymodeluję ten narożnik w ten sposób, przesuwając węzeł. Gdyby zdarzyło się, że ta wnęka jest półokrągła u góry, co czasem ma miejsce, również możemy zmienić ten segment w taki sposób. A zatem, jak widzą Państwo, tutaj mamy dosyć dużą swobodę, jeżeli chodzi o modelowanie tego typu sytuacji. Również mógłbym na przykład, gdyby zdarzyła się taka sytuacja, mógłbym wymodelować coś bardziej skomplikowanego, a nawet mógłbym na przekroju, który przebiegałby pod kątem 45 stopni przez ten narożnik, skorzystać z choćby narzędzia magiczna różdżka, aby wymodelować bardziej złożony profil.
My oczywiście teraz mamy do czynienia z prostszą sytuacją, z tego typu sytuacją. I teraz zobaczmy, jak to wygląda na rzucie. No, na ten moment nie wygląda najlepiej. Przede wszystkim niepotrzebny na pewno nam jest ten symbol. Pewnie chcielibyśmy, żeby te krawędzie były linią przerywaną oraz krawędź przylegająca do ściany powinna zapewne być również przekrojowa, zatem taka gruba jak krawędź przekrojowa ściany. To wszystko można ustawić. Wejdę w ustawienia narzędzia otwór i w pierwszej kolejności zajmiemy się przekrojem. Jeżeli wybiorę tutaj opcję zastosuj linię przeciętych elementów, wówczas ta linia będzie już korzystała z linii przekrojowej ściany. Następnie przejdę do konturów otwartych krawędzi i tutaj wybrane są widokowe. Ja zmienię na pozawidokowe i ustawię linię pozawidokową, ukrytą pozawidokową na przerywaną. Jeszcze jedna rzecz, którą zmienię, to wyłączę oś odniesienia, która w tym przypadku nie będzie nam potrzebna, a także przełączę symbol na brak, bez symbolu. Zobaczmy. Efekt jest taki, o jaki nam chodziło. Zobaczmy, czy coś w 3D się zmieniło. Oczywiście się nie zmieniło, ponieważ ja w tym momencie edytowałem tylko symbol tego otworu na rzucie. Pozostaje mi wymodelować jeszcze cokół, który, jak widzą Państwo tutaj w tej sytuacji, biegnie po tym ściętym narożniku. Zrobię to na rzucie za pomocą narzędzia belka i w tym przypadku narysowałbym taką belkę o odpowiednich wymiarach. I jak widzą Państwo, udało nam się bardzo ładnie tutaj to wymodelować. Również na przekroju taka belka połączy się ładnie ze ścianą, także przekrój również będzie prawidłowy.
Products catalogs on the web.
GDL Objects, GDL Objects.
No more work around an extra step.